Zadzwonił do mnie Paweł, że ma ciekawego C L A sześć trzy A M G. Czy jestem zainteresowany? Zawsze jestem C L M A M G zainteresowany, więc zaprosiłem go do nas, żeby go obejrzeć.
Cześć.
Cześć. Co to za czarny bandyta?
E, wiesz co, kupiłem go od znajomego. Samochód pochodzi z Japonii. E, kupił go kilka lat temu jako inwestycję. Teraz zmienił na coś innego. Odkupiłem od niego. No i tam parę rzeczy dorzuciłem do niego.
No, widzę, że tutaj troszeczkę modów, nie ma chromów.
Tak, tak. Dechroming, dokładki.
Dokładki. Wszystko na czarno.
Wszystko na czarno, no.
Te koła mi się tylko średnio podobają.
<laughs> No to kwestia gustu, nie wiadomo. Ale mam oryginały, więc tutaj jakby e, oczywiście są z samochodem, nie?
No jasne. Okej. Jeżeli sądził, że tymi kołami podbije wartość auta, no to moim zdaniem jak kulą w płot nie trafił. Jaki on ma przebieg?
Przebieg ma czterdzieści tysięcy, więc w tym momencie jakby jest to najmniejszy przebieg w Polsce z aut, które są do, dostępne do sprzedaży.
Aha. Cztery dychy. Który to jest rocznik? Siódmy? Ósmy?
Ósme.
Ósmy. Yy, pozabezpieczany widzę jest. Ceramika jakaś, tak?
Tak jest. Ceramika, folia, dokładnie.
Mhm. Nieźle, nieźle. Zajrzę sobie pod machę, mogę?
Pewnie.
A mechanicznie coś robiłeś? Sprawdzałeś?
Mechanicznie nie. Mechanicznie wszystko wyszło w porządku. Przy zakupie zabrałem go na stację, żeby go po prostu obejrzeć i pod spodem, i wszędzie, więc
Jakaś historia kolizyjna, wypadkowa?
bez, bezwypadkowy. Sprawdzałem go, e, jest okej, nie?
Cały oryginalny, tak?
Cały oryginalny, no dokładnie.
Lakier?
Poza felgami wszystko mu się podoba i na to liczę.
Tu wszystkie te gadżety sprawdzałeś elektroniczne, wszystko sprawne, tak?
Tak. Wszystko, wszystko chodzi, tak jest.
No dobra, to ja sobie masażyk włączam. W końcu to S klasa, kupę, bo kupę, ale S klasa.
Dokładnie.
Żebym się tylko nie rozleniwił za bardzo, bo nie będzie mi się chciało negocjować. Sprzedałem już bardzo dużo takich modeli, więc yy, wiem, na co zwracać uwagę. Jeździ fajnie, wybiera fajnie.
Czy no przebieg robi robotę, nie?
Tak, przebieg największy ma wpływ na cenę.
Bo
Olej mamy rozgrzany, więc ja sobie pozwolę troszeczkę przyspieszyć. Jak jest fajnie. Jedzie tak, jak powinien.
ja nim tak nie jeździłem. <laughs>
To w końcu ponad pięćset koni, no to czasami trzeba to wykorzystywać.
Samochód się go słucha, będzie dobrze.
Rozmowa raczej będzie krótka i konkretna. Ja podam swoją, on poda swoją cenę i myślę, że znajdziemy jakiś złoty środek. No dobrze, to co z ceną?
No co z ceną? No cena, tak jak ci mówiłem, to tam sto pięćdziesiąt pięć do jakiejś tam lekkiej negocjacji, no bo e, sam wiesz, że, że też tam trochę musiałem za, za niego zapłacić i, i, i parę groszy włożyłem.
Mhm.
Obydwaj handlujemy samochodami, zarabiamy na tym, więc zdaję sobie z tego sprawę, że cena musi być inna. Także
Słuchaj, no tak konkretnie Konkretnie ja go mogę zaraz wziąć od ciebie, zrobić przelewik, nie ma problemu. Tylko sto czterdzieści to ci mogę wypłacić, tak. Od razu, że tak powiem, no.
Robert, tyle to nie. <laughs>
<laughs> Tyle to nie. <laughs>
Słuchaj, tak żeby się tam nie boksować, wiesz, bo, bo wiemy, po ile one chodzą, ile, ile myślę, ile ty też będziesz za niego cenił i, i jakie marże wchodzą w grę. sto pięćdziesiąt tysięcy i...
Aktualnie z Japonii w tym budżecie za, ze wszystkimi opłatami już bym takiego auta nie sprowadził, a tu mam na miejscu od ręki, więc na pewno mam duży też, y, duże pole manewru, żeby na nim całkiem nieźle zarobić. Słuchaj, no to ja też nie lubię przedłużać. Za sto pięćdziesiąt mogę go wziąć, dopracować po swojemu i, i coś tam myślę, że też na nim na pewno zarobię.
Dokładnie.
To mamy deal, biorę.
No raczej na pewno. Dobra, to załatwmy papier.
No to super, dzięki.
Przekroczyłem budżet i końcowy wynik nie będzie dla mnie korzystny, ale i tak jestem zadowolony.